Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj pogadamy o tym, jak nie robić filmów, żeby wyszły z tego teledyski, które w sumie podchodzą pod teledyski z filmów dla dorosłych. Zapraszam. 365 dni ten dzień to sequel do 365 dni, który pojawił się na dużych ekranach w 2020 roku w marcu. I również krótko później pojawił się na Netflixie. Tak samo z drugą częścią premiera nastąpiła 27 kwietnia tego roku, no i chwilę później już wisiała na Netflixie. Na początek chcę powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, tak, jest jeden plus w całym tym szaleństwie, które się wyprawia nie wiadomo z jakiego powodu. Są to zdjęcia przedstawione nam w tym filmie, przepiękne kadry, przepiękne widoki i to wszystko zasługa pana Bartka Cierlicy. Dziękujemy bardzo za przepiękne ujęcia. Jest to robota naprawdę warta pochwały. I jest to również, tak jak wspomniałam, jedyny plus tego filmu. I z tego co wiem, podobnie było w zeszłej części. Ja pierwszej części nie widziałam, ale wiem na tyle, żeby orientować się w sytuacji, która dzieje się w sequelu. Nie wspominam już nawet o książkach, bo to już w tym momencie jest chyba oczywista sprawa. W każdym razie szczęśliwie, o, w sumie może być to drugi plus, szczęśliwie w tej części troszeczkę żegnamy się z kulturą gwałtu, którą jest przesycony pierwszy film. I zwykle na początku tych małych, moich skromnych filmików przedstawiam Wam zarys fabularny, no więc w tym momencie ten segment musimy pominąć, ponieważ 365 dni ten dzień absolutnie nie ma w sobie krzty fabuły. I mówię poważnie, to nie jest tak, że fabuła jest po prostu tak zła, że można by powiedzieć, że jej nie ma. Nie, jej naprawdę tam nie ma. Powiem tak, są to 2 godziny katorgi. Są to 2 godziny filmu, na który składają się ładne obrazki, sceny dla dorosłych i to wszystko jest otoczone ogromną ilością totalnie randomowej muzyki, którą możecie znaleźć na pierwszej, lepszej playliście nietematycznej na Spotify'u. Od czasu do czasu piosenki są przerywane bardzo krótkimi, ultrasuchymi i drętwymi dialogami, które absolutnie nie wnoszą niczego. Na początku tylko zostaje nam podana jedna chyba istotna informacja. Pomijając fakt, że w ciągu pierwszych 3 minut mamy już scenę cim cirim cim prosto jakby in your face, to później wchodzi ta przyjaciółka Laury i zaczyna krzyczeć i on wychodzi, one zostają same i ona coś zaczyna do niej mówić o tej ciąży, którą straciła w wypadku w poprzedniej części. I to jest tyle. Kurde, to nawet nie jest dialog, słuchajcie, to jest monolog tej laski do Laury. Ona tylko siedzi i robi...
Naprawdę, jakby nic, nic, po prostu nic, tylko ta przedłużająca się cisza pomiędzy wypowiedziami tej drugiej. Nie to, żeby później miała coś sensownego do powiedzenia, bo to się nie zmienia przez cały film. Generalnie widzę, że tutaj jest kwestia tego, że Laurę chcą w tym momencie przedstawić jako taką silną postać, taką kobietę, rzeczywiście kobietę związaną z mężczyzną, który w sumie jest takim bossem mafii i ona też musi być super badass w związku z tym, no ale nie jest. <laughs> Wszystkie jej wypowiedzi są tak drewniane, są tak niepotrzebne. Jakby moim zdaniem te dialogi, które akurat przerywają nam te teledyski, które dzieją się od samego początku prawie do samego końca filmu, są totalnie zbędne. One nawet nie popychają tej historii do przodu. Jakby, tak jak już wspomniałam, fabuły tutaj nie ma. To jest jeden wielki teledysk, a na końcu dzieje się bardzo krótka strzelanina. I to tyle, koniec, kropka, dziękuję. Mogliśmy się zamknąć w 30 minutach. Do tego postacie, które są nam przedstawiane, konkretnie chodzi mi tutaj niestety o męskie postacie, nie ma tutaj miejsca na zabawę, nie ma miejsca na humor, nie ma miejsca na żarciki, bo generalnie jeżeli mężczyzna, który jest w tym filmie, nie jest ultra poważny, sfrustrowany i jeszcze do tego totalnie narwany, jak tylko widzi ładną laskę, to jest totalnie niemęski. On absolutnie się nie wpisuje w jakby rolę mężczyzny, skoro nie jest taki. Poza tym sam film zaczyna się ślubem. Laura mówi, że kocha Massimo, tylko że absolutnie tego nie widać. Nie widać to w żadnej reakcji pomiędzy tą dwójką. Jakby więcej chemii jest między nimi na ściance przed premierą filmu niż rzeczywiście w samym filmie. Jakby tutaj nie ma absolutnie niczego, co mówiłoby nam, okej, oni są jakoś ze sobą związani, jakby chociażby czymkolwiek, chociaż małą iskierką chemii między sobą. A to jest tak, jakbyście położyli sobie dwie deski obok siebie i oczekiwali, że nagle pojawi się między nimi chemia. To jest dokładnie to. Poza tym same sceny seksu są tak nudne, tak machinalne, że szczerze mówiąc, gdybym nie oglądała filmu na telefonie, to scrollowałabym Facebooka w tym czasie, bo jakby założeniem erotyku, jak wiemy, jest pewnego rodzaju podniecenie odbiorcy, prawda? Jakby coś musi się tutaj dziać. W tym filmie te sceny są po prostu zbędne.
Są zbędne, to jest erotyk, w którym sceny erotyczne są zbędne. Po prostu. I błagam, nie oczekujcie, że znajdziecie w tym filmie odpowiedzi na pytanie pod tytułem, dlaczego ten film wyszedł, dlaczego jest tak popularny i czy rzeczywiście ma sens, bo takich tu nie będzie, absolutnie. Ale za to znajdziecie tutaj bardzo fajną ciekawostkę. Nie wiem, czy zauważyliście, ja tak jak mówiłam, nie oglądałam poprzedniej części. Swoją drogą kolejna jest zapowiedziana na przyszły rok. Ale kiedy po raz pierwszy usłyszałam, jak został wprowadzony ogrodnik, oczywiście kolejny umięśniony, muskularny, silny alfa mężczyzna, zwraca się do niej pani Torricelli i sam przedstawia się jako Nacho. Nie wiem, czy widzicie korelację między tortellini i nachosami, ale mnie się wydaje, że Blanka Lipińska, pisząc ten skrypt, ten scenariusz, tą książkę, była trochę głodna. Poza tym oczywiście tanie szokowanie odbiorcy. Jakby, nie wiem, czy zauważyliście, jeżeli oglądaliście ten film, że ten film robi z odbiorcy idiotę i to takiego idiota na najgorszym poziomie. On nam wciska jakieś niesamowicie banalne rzeczy, które w sumie nas nie interesują, w sumie są całkowicie zbędne. Próbuje nam wciskać dialogi, które mają coś wprowadzać do historii, a wprowadzają absolutnie nic. I jeszcze do tego mamy same tanie chwyty. Słuchajcie, kwestia brata bliźniaka to jest niesamowicie tani chwyt, ale co jest gorsze, to jest w tym momencie jeszcze gorsze od telenoweli. Ponieważ w telenoweli oczywiście to jest klasyczna rzecz, musi być zły brat bliźniak, prawda? To jest ten plot twist, na którego czekamy. Tutaj pojawia się brat bliźniak, który jest w sumie, no jest. <laughs> Po prostu jest. I jeszcze bardzo mnie śmieszy to, jak się o nim dowiadujemy. Oczywiście Laura z Massimo sobie leżą w łóżku i w ogóle po tym wszystkim i nagle ona zaczyna gadać o tym, ojejku, a to sprowadziłeś moją rodzinę na święta, ale ty jesteś tak samotny, nie masz nikogo, bla, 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 bla. A on mi mówi, no w sumie mam brata. Koniec tematu. To jest koniec tematu, kiedy bohaterka chce jakby czegokolwiek się dowiedzieć, czego w sumie my też chcielibyśmy się dowiedzieć, skoro już ma wejść taki wątek, to on mówi, dobra, nie, a to może jednak ja mam interesy, idę sobie, nie? No i temat znika na kolejne 10 lat, który ciągnie się przez te 2 godziny. Widzimy tego brata, okazuje się, że jest bratem bliźniakiem, który tak bardzo chce zemsty na rodzinie, chce przejąć interes, bla, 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 ale w sumie to dlaczego? Po co? Co kto mu złego zrobił, że chce się zemścić? Jakby No tego tutaj nie ma i tego nie wiemy i się nie dowiemy do końca. No i tak jak wspomniałam na samym końcu, scena ze strzelaniną to jest chyba jedyna scena, która wnosi cokolwiek do tego filmu. Ponieważ Laura po raz kolejny znajduje się w sytuacji zagrażającej jej życiu, tak jak było pod koniec pierwszej części, z tego co wiem, gdzie ona miała wypadek i w sumie nie wiedzieliśmy, czy przeżyła, czy nie. No to tutaj również ma wypadek, zostaje postrzelona i też nie wiemy, czy przeżyła, czy nie. Wiemy też, że do tego zostały postrzelone jeszcze dwie inne osoby i to tyle. I na tym się kończy film. Film kończy się na tym, co mogłoby wnieść cokolwiek do tej historii, co mogłoby być kawałkiem fabuły. Jakby, czy to nie jest otwarta kpina w stronę odbiorcy, nie uważacie? Już pomijając fakt, że no dobra, od pierwszej części twórcy sobie kpią i to ostro syndromu sztokholmskiego. No dobra, jakby niech będzie, bajki Disneya też to robią. Ale żeby zmarnować nasz czas, dając nam, tak jak wspomniałam, teledysk z randomową playlistą ze Spotify'a, ze scenami dla dorosłych i ładnymi widoczkami z Sycylii, no to jest kpina, jakby słuchajcie, w momentach, w których między bohaterami ma dojść do jakiejkolwiek interakcji, do czegokolwiek, co mogłoby nam przybliżyć, nie wiem, ich portrety psychologiczne, pokazać, czy jest między nimi jakaś chemia, czy może niekoniecznie, czy no nie wiem, cokolwiek, chociażby czy rozmowa się klei, to nie, to trzeba wkleić muzyczkę i po prostu ładne ujęcia i to jest tyle. I tak jak wspomniałam, ujęcia są przepiękne i chapeau bas, ale z drugiej strony, czy to nie powinien być film, który poniekąd powinien przynosić nam jakąś przyjemność z oglądania go? Chociażby to durne guilty pleasure, które cały czas się słyszy po kątach, jakby to się nawet pod to nie podpisuje. To jest tak, jakbyście sobie puścili w tło to wszystko i w sumie nie zauważylibyście, że to jest film. Chciałam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. To jest film, który dostał 0% ratingu na Rotten Tomatoes od krytyków. I gdzieś w głębi internetu spotkałam się z komentarzem pod tytułem: okej, ale to jest 0%, ponieważ głównie ci krytycy są mężczyznami, a to nie jest film targetowany do mężczyzn i raczej ich frustruje, kiedy to oglądają. I że to raczej, no, to kobiety czerpią radość i przyjemność z oglądania takich rzeczy, no to słuchajcie, Jakby, jeżeli podzielacie to zdanie, to zastanówcie się nad jedną rzeczą. Jak bardzo uważacie, że kobiety są płytkie i puste? I jak bardzo uważacie, że naprawdę gardzimy szacunkiem? Jakby, kurczę, tak, to jest fantazja. To jest kobieca fantazja napisana przez kobietę, przez Blankę Lipińską. Wyreżyserowana przez kobietę, przez Barbarę Białowąs. Ale co z tego? Co z tego, skoro zdecydowana większość odbiorczyń w tym momencie, kobiety, które mają cokolwiek w głowie, uważają to za naprawdę ogromną obrazę. Samo istnienie tego filmu uważają za ogromną obrazę. No to słuchajcie, <laughs> to chyba nie o to chodzi. <laughs> To chyba nie ten target. Wybaczcie za słabą składność tego filmu, tej recenzji, ale jeżeli jeszcze nie widzieliście 365 dni drugiej części, to nie zabierajcie się za to, bo naprawdę nie warto. A jeżeli chcecie się za to zabrać, to przewincie na ostatnie bodaj 15-20 minut filmu, to może Wam się spodoba, ale generalnie jest to totalna strata czasu. Nie warto, po prostu nie warto. Już nie wspominam nawet o totalnie absurdalnych scenach, które się tam dzieją, kiedy akurat gra muzyka w tle. A tak właściwie, kiedy dzieje się akcja w tle muzyki. Ja po prostu chciałam powiedzieć, że zmarnowałam 2 godziny życia, które mogłam poświęcić na obejrzenie czegoś naprawdę dobrego. Nie spodziewałam się tutaj nie wiadomo czego, żeby nie było. To nie jest tak, że jestem zawiedziona, że odpaliłam film i nie wiedziałam, co tam znajdę. Trochę wiedziałam, ale nie spodziewałam się, że znajdę tam aż tak mało. Także kontrowersyjny film, teoretycznie, z negatywną recenzją od większości krytyków. Ja nawet go nie oceniam, słuchajcie, bo nie ma co oceniać. No, powiedziałam, zdjęcia ładne, ale jeżeli mam oceniać film na podstawie fabuły, postaci, chemii między nimi, na podstawie chociażby wymagań minimalnych, które ma spełnić erotyk, no to jest to okrąglutkie zero, moi drodzy. Jeżeli jakimś cudem obejrzeliście ten film, to koniecznie dajcie znać, co o nim myślicie i jak się zapatrujecie na kolejną część, bo ja nie wiem, czy będę ją oglądać na przykład, ale chyba nie. Dajcie znać, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być oczywiście. I widzimy się następnym razem. Pa!